Witam. Więc w końcu odcinek dla wszystkich fanów gier R P G. Otóż w ten weekend, nie, w zeszły weekend mieliśmy grać, ale jednemu z moich graczy coś wypadło. Więc ponieważ ja już sobie zaplanowałem, że w ten weekend będziemy grać, a nie graliśmy, więc poświęciłem ten czas na robienie e, przygody, tego, jakieś zaplanowanie tego, co będą robić nasi bohaterowie w przyszłych odcinkach, tak? Nie mogę tego zrobić za zbyt daleko w przód, ponieważ no nie wiem, co zrobią moi gracze, tak? A nie chcę ich spychać na szyny, żeby podążali tylko to, tym, tą ścieżką, którą zaplanuję. Ale troszeczkę w przód mogę to wybiec, przewidzieć to, co zrobią moi gracze i postanowiłem zabrać wam na, was na tą wycieczkę. Zaprojektujemy lokację, mapę, którą odwiedzą moi gracze, której będą, myślę, regularnie korzystać i jak to robię, jakiej logiki używam, ja, czym się kieruję i tak dalej. Możecie zobaczyć to dzisiaj, więc zapraszam na materiał. Więc po pierwsze, zawsze pierwsze co robię, zanim zabiorę się za cokolwiek, to szukam inspiracji. Szukam czegoś, co mnie natknie, tego haczyka, który złapie moją wyobraźnię, moją pomysłowość i pociągnie mnie w kierunku tego, co chcę robić. Wpisałem w Google'ach plan zamku, plan willi średniowiecznej posiadłości. I zacząłem przeglądać, łazić, szukać. To, co widzicie, to jest materiał, który skróciłem i przyspieszyłem jakieś cztery, trzy, cztery razy. Więc nad każdym obrazkiem spędzam troszkę czasu. To nie jest tak, że po prostu klikam i, i po prostu bezmózgo przerzucam te strony. Nie, patrzę, szukam, zastanawiam się, co mogę wyciągnąć z tego obrazka, co mi to da, ile to wniesie, czy to jest coś, co mi się podoba, czy to jest to, co mogę zastosować w swojej grze. Ilekroć siadam, żeby zrobić coś właśnie takiego konkretniejszego, czy to odpisać jakiś długi mail, czy załatwić jakąś sprawę, czy też przysiąść do gry R P G, zauważyłem, że zawsze pomaga mi jakaś muzyka, dobra muzyka, która wprowadzi was w klimat, nastroi bojowo, czy też klimatycznie. To, co słyszycie, to soundtrack z gry Majesty. Sam osobiście podczas tworzenia tej mapy służy, używałem innej muzyki, ale nie mogę wam jej puścić, ponieważ, no wiecie, prawa autorskie. W każdym razie, kiedy znajdziecie już obrazek, który, obrazek czy tam scenę, cokolwiek was zainspiruje, Zacznijcie powoli wcierać się w życie, wcierać, wcielać się w życie. Stopniowo, powoli. Jak widzicie tutaj zerkam co jakiś czas na plan, żeby zainspirować się. Używam miarek, staram się, żeby to było symetryczne, żeby wszystko wymiary się zgadzały. Dla tych, którzy są ciekawi, używam programu Dungeon Draft i to jest program, który specjalizuje się, został stworzony z myślą o właśnie projektowaniu wnętrz jakichś zamków, pałaców, pomieszczeń do gier R P G. Warhammer, D and D, cokolwiek innego. Nadaje się również do rysowania miast i jakichś zewnętrznych, jakichś lasów i tak dalej, zewnętrznych lokacji, aczkolwiek są inne programy, które robią to lepiej. Dungeon Draft jest najlepszy w projektowaniu pomieszczeń. Tutaj chcę wam zwrócić uwagę na taki błąd, myślę, który popełnia wielu początkowych designerów. Widzę właśnie mapki na internecie pojawiają się, kiedy ktoś narysował coś, jakieś ładne pomieszczenie, zamek, cokolwiek i wrzuca tam jedną teksturę podłogi, ściany czy czegokolwiek i w oczach się troi. Po prostu ja dostaję padaki. Wszystko mi się zlewa i nic nie widzę. Staracie się tego uniknąć. Tak na przykład jak robię tutaj teraz ja na podanym obrazku, gdzieś tutaj, kiedy to rysuję. Nie jest to łatwe, czasami bardzo nawet trudne, ale postarajcie się w jakiś taki możliwie organiczny sposób rozdzielić te tekstury, używając zdrowego rozsądku i tego, co po prostu moglibyście znaleźć w takim pomieszczeniu, co możecie użyć, zainspirować się dosłownie tym, co widzicie wokół siebie. Jak ktoś nawet buduje jakiś dom, maluje ściany. Zwróćcie uwagę, że często jest, jeżeli jest jakiś pokój, to wszystkie ściany są na przykład na biało, to jedna jest na przykład jakimś tam wzorem na ciemno, brązowo, na niebiesko, coś tam jest jakaś inna tapeta czy coś takiego, właśnie żeby to się nie zlewało. Zróbcie to samo, użyjcie innego wzoru, innych tekstur, żeby po pierwsze miało to ręce i nogi, jak już mówiłem, po drugie, żeby nie zalewała was krew i wa-, wasze oczy się wszystkie nie zlewało i po trzecie, żeby ułatwić waszym graczom eksplorację, żeby łatwiej im było dostrzec, że aha, to jest jedno pomieszczenie, to jest drugie, tu jest jeden klimat, to jest jakiś pokój wojenny, tu jest zbrojownia, a tu jest jadalnia. Ma sens? Ma sens.
Więc to, co teraz projektuję, miała to być willa albo jakaś bogata rezydencja jakiegoś szlachcica, gdzie nasi bohaterowie przychodzą, może toczą z nim walkę, cokolwiek. Z czasem jednak zmieniłem zdanie i postanowiłem zrobić e, tak naprawdę taką kwaterę główną dla naszych graczy, siedzibę, gdzieś, gdzie będą mogli wracać, e, odpoczywać po wyprawie, relaksować się, przemyśleć to, co odkryli i tak dalej. Więc zamiast e, z areny walki, gdzieś miejsca, gdzie będą mogli chwilę poeksplorować i potem już nigdy nie wrócić, postanowiłem zrobić dla nich kwaterę główną. Do tego widzicie, zrobiłem dla nich jakiś pokój, gdzie będą mogli przetestować zaklęcia lub powalczyć, zrobić jakieś małe P V P. Będą mieli też jakąś swoją łazienkę, swoje pokoje i tak dalej, i tak dalej. Więc ten pomysł, ten koncept mój, w miarę jak go robiłem, przekształcił się nieco. To jest bardzo naturalny proces. Coś, co powinniście uskuteczniać, zarówno jako gracze, jak i mistrzowie gry. Nigdy nie zakładajcie czegoś, co z punktu wyjścia, że wasz pomysł jest jak gdyby to, co jest zapisane, to już wyryte w kamieniu, nigdy się nie zmieni. Powinniście być zawsze elastyczni i podatni na zmianę, tak żeby się dostosowywać do tego, co rzuci na was gra, do tego, co przygotuje was mistrz gry, z czym, co przygotują lub co pokażą inni gracze przy stole. Skoro mowa o stole, właśnie zrobiliśmy kuchnię. Teraz przyszedł czas na świątynię lub jakąś kaplicę. Postanowiłem, że będzie tu e, miejsce, gdzie właściciel tej rezydencji, tej bazy, którą później przejmą czy zdobędą nasi bohaterowie, e, był osobą religijną, więc e, ten osoba czy ta kobieta wyznaje bóstwo w świecie D and D Ayun. Ayun, czyli boginia mądrości e, i, i wiedzy, i magii i tak dalej. I jej symbolem są trzy oczy, takie jak tu widzicie, wygooglowałem. I nie ma tego symbolu w, tych, w tym pakiecie um, tekstur, który mam. Um, więc co? Pomyślałem, że zrobię go sam. To widzicie, tu są moje takie sfailowane próby zaprojektowania tego znaku, narysowania tego potrójnego oka. Próbowałem używać różnych improwizowanych metod, ale nic nie wychodziło. Najważniejsze, co musicie zrobić, to się nigdy nie poddawać. Próbować, eksperymentować, spróbować ugryźć problem z innej strony. Finałowy efekt bardzo mi się nie podobał. To jest mniej więcej timelapse jakiejś, nie wiem, czterdziestu minut mnie próbującego wy, Wymurzyć to, jak to zrobić. Aż w końcu znalazłem taki łuk gotycki, który można umieścić gdzieś na jakiś drzwiami, czy zbudować z tego jakieś wejście. I postanowiłem z tego zrobić właśnie te trzy oczy tej bogini. I powiem wam, że efekt końcowy był całkiem niezły, ponieważ wyglądało to, zaczęło to wyglądać jak coś, co moglibyście znaleźć rzeczywiście w świątyni, a nie jak rysunek pięciolatka. Następnie pozostało mi umeblowanie pokoi moich graczy oraz pokoi gościnnych oraz pokoi właścicielki czy właściciela tej willi. Um, powiem wam, że jest to mega doświadczenie w budowaniu e, charakteru i osobowości bohatera niezależnego. Jeżeli tworzysz jakiegoś czarny, jakiś czarny charakter, czy bohatera dobrego nawet, bohatera niezależnego, to faktycznie może jest on sprawiedliwy lub może jest on brutalny, jeżeli jest złym charakterem, może zabija ludzi, cokolwiek. Ale dlaczego to robi? Kim jest prywatnie? Co robi w wolnej chwili? Jak wygląda jego pokój? Co robi, żeby się zrelaksować? To są pytania, które po prostu mogą otworzyć wam oczy, nadać zupełnie inny wymiar temu, co myślicie, o to, jak odgrywacie daną postać, ponieważ pokazuje ją wam z zupełnie innej strony i możecie się dowiedzieć o tej postaci, którą już niby znacie, o tym czarnym rycerzu, który jest bardzo zły i spalił wioskę. Dlaczego to zrobił? Co nim kierowało? I co robi ten czarny rycerz, kiedy nie pali wiosek? Jest to mega doświadczenie, do którego zachęcam wszystkich mistrzów gry. A jeżeli jeden z twoich bohaterów ma, dajmy na to, dziecko lub dzieci i ma z nimi normalną, zdrową relację, to można spokojnie założyć, że będzie chciał mieć te dzieci blisko siebie, będzie chciał mieć je w swoim życiu i umieszczenie w takiej willi, w takiej bazie jakiegoś pokoju dziecinnego jest czymś logicznym. I ostatnim pomieszczeniem, które postanowiłem umieścić, była jadalnia slash salon. Chciałem zrobić ten salon taki funkcjonalny, bo będzie to miejsce gdzieś, gdzie będą nasi bohaterowie spędzać sporo czasu. Będą tu jedli, rozmawiali, posilali się, planowali i tak dalej. Będą spotykali się tutaj wspólnie. Więc nie chciałem, żeby jakieś nie wiadomo jakie dekoracje odciągały ich uwagę od tego, co będą rozmawiali przy stole podczas gry.
Um, dlatego ostatecznie skończyłem z takim designem, a nie innym. Także zobaczcie. Um, I to jest w sumie ostatnie pomieszczenie, jakie zaplanowałem, jakie zrobiłem. E, oczywiście ja spędziłem tutaj w czasie rzeczywistym jakieś cztery godziny. Po tym, co jeszcze tu zrobiłem, zrobiłem oświetlenie, cienie, detale, umeblowałem, poprawiłem e, szczegóły i tak dalej. Sprawdziłem, czy wszystkie ściany się do siebie stykają, czy, czy wszystko jest ok. E, taki debugging zrobiłem tego poziomu, tego levelu, ale tego już nie będę wam pokazywał. Aż się normalnie ciemno zaczęło robić, tyle tu siedzę. W każdym razie, jeżeli zobaczyłeś, zobaczyłaś coś, co ci się podoba i chcesz zobaczyć tego więcej, koniecznie daj mi o tym znać w komentarzach, łapką w górę, no i oczywiście subem, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co tutaj robię. Ode mnie to na tyle, do następnego razu, cześć.